Dzień dobry po raz kolejny w Zamku Kapitanowo. I po raz kolejny będziemy przyglądać się historii budynków i założeń obronnych. Dzisiaj <laughs> będzie temat troszkę sypialniany. E, powiedziałbym już dosłownie, ponieważ e, często, jeżeli ktoś zagląda do nas tutaj e, w temacie na przykład zwiedzania, e, sypialnia jest dla ludzi tematem bardzo enigmatycznym. Były sypialnie? Nie były? Gdzie ludzie w ogóle sypiali? Otóż były sypialnie. Były pomieszczenia, które były przeznaczone przede wszystkim właśnie do, do spędzania nocy, ale za chwilę się okaże, że to też zależy. Mianowicie, zależy od płci. <laughs> Inne przeznaczenie w pewnym sensie miały sypialnie dla kobiet, a panowie podchodzili do tematu troszkę inaczej. Pierwsza taka ciekawostka. Podczas badań architektonicznych nie do końca wiemy, gdzie były sypialnie. Oczywiście można się z grubsza domyślać, zwłaszcza jeżeli mamy budynek wieżowy, no to jest to jeszcze do przewidzenia. Ale szukamy przede wszystkim czego? Latryn. To jest bardzo ważne, ponieważ, no właśnie, proszę sobie wyobrazić, że przez całe średniowiecze i cały renesans każda sypialnia posiadała swój wychodek, swoją latrynę, najczęściej w postaci wykusza latrynowego. Czasami były to wyjątki. Mamy, to jest ruina, przykro mi, ale bardzo, bardzo zacny biskupi zamek w Miliczu i tam jest zachowana latryna, która jest nie do końca wykuszowa, to jest takie pomieszczenie razem z szybem na fekalia pomieszczonym w przyporze. Bardzo ciekawe. Polecam zainteresowanie się tym obiektem, póki jeszcze jest, ponieważ szczerze mówiąc nikt o niego nie dba. Wracamy do, do świeckich budowli. Mianowicie, czy panowie spędzali noce z paniami? Yy, tak, tylko że przeważnie nie swoimi. Yy, no właśnie, ta swoboda obyczajów była <laughs> znacznie większa niż, niż, niż przypuszczamy. Co prawda, jeżeli ktoś czyta e, troszkę więcej niż podręczniki, no to wie, że i nasi królowie i wszyscy ma, mieli takie e, dość bogate życie intymne. Natomiast e, No tak przeważnie było, że nawet kondygnacje były osobne dla pań, osobne dla panów. To znaczy, no właśnie, raczej ze sobą nie sypiali na co dzień, nie w wydaniu koedukacyjnym takim jak dzisiaj. Natomiast, czy były wyjątki? Pewnie. To jest tak, że mamy, mamy mody, mamy tendencje, mamy traktaty, które w jakiś sposób próbują nam aranżować życie. Czy wszyscy temu ulegają? No ci najbystrzejsi nie. No właśnie. Dzisiaj jest podobnie. Yy, są ludzie, którzy czerpią z zewnątrz yy, sposób na życie, natomiast w rzeczywistości yy, każdy powinien jednak realizować życie tak, jak mu podpowiada jego serce. No więc bardzo często to serce tak bardzo wyrywało się do swojej wybranki, która akurat nie została żoną, że mimo tendencji i mód dwoje faktycznie yy, żyli razem ze sobą tak, jak, jak chcieli. To się zdarzało. Natomiast przeważnie było dokładnie odwrotnie. I teraz yy, jest taki element, który wyróżniał yy, męską od damskiej yy, sypialni. Czyli wiemy, że na tej kondygnacji w tym miejscu była sypialnia dla panów. Mówię o pisinie. W pewnym sensie jest to prapradziadek pisuaru współczesnego, tylko dzisiaj mamy to w wydaniu takim, jak każdy zna, a kiedyś to było po prostu e, ukośne korytko kamienne, które no, służyło do tego samego. I mocz wypływał wprost na zewnątrz. No, jeżeli znajdziemy gdzieś pisinę, czyli na przykład w, właśnie w Książęcej Wieży w Siedlęcinie, no to wiemy, że tam na pewno byli panowie. No, dziewczyny nie byłyby w stanie z tego skorzystać. Z oczywistych względów. I teraz e, bardzo ważna rzecz, e, mianowicie e, dlaczego, dlaczego latryna jest niezbędna w pomieszczeniu sypialnianym. W przypadku panów można to ograniczyć do wygody i oczywiście do tego, że kiedyś było no zimno. Było chłodno zdecydowanie, ponieważ okna, nawet jeżeli były szklane, e, też były nieszczelne. E, temperatury były skrajnie inne. Skrajnie inne. Dla nas współczesnych myślę, że mało akceptowalne. I teraz wyobraźmy sobie, że ktoś w nocy staje na siusiu i zasuwa trzydzieści czterdzieści metrów do jakiejś e, latryny.
E, oczywiście w chłodzie <laughs> i to tym nocnym. No umówmy się, wracając będzie już tak rozbudzony, że nie wiem, kto zaśnie. Więc starano się tego unikać i z tych choćby względów w pomieszczeniu, gdzie sypiano, w tym samym pomieszczeniu znajdowała się latryna. Natomiast, jak już kiedyś wspomniałem, najczęściej poziomy kobiet były poniżej poziomów męskich i tutaj mamy troszkę inną sytuację. Mianowicie e, sypialnia dla kobiet aż po Biedermeier, czyli po tysiąc osiemset piętnasty rok, kiedy powstały buduary, e, sypialnia dla kobiety była bardzo wyjątkowym pomieszczeniem. Bardzo wyjątkowym pomieszczeniem. Szczerze mówiąc, zaryzykowałbym twierdzenie, że najważniejszym. Tam kobiety przechowywały wszystkie swoje pamiątki, wszystkie te swoje cenne dla serca precjoza. Tam przechowywały swoje sztalugi, jeżeli malowały, ukochane książki, ale też tam przyjmowały gości. Gości oczywiście żeńskich. Krótko mówiąc, potrafiły w tej sypialni spędzać spo-, sporo czasu. Choćby z tego względu latryna czy wykusz latrynowy była niezbędna w takim pomieszczeniu. To, bo tak jakbyśmy mieli drugi living room, prawda? No, można chodzić do toalety gdzieś dalej, ale przypominam, że świetlica, którą zamkowa, którą można by było porównać do współczesnego living roomu, no, była troszkę pomieszczeniem takim publicznawym, to znaczy bywały tam e, osoby, które nie do końca były z nami bliżej zapoznane, w związku z tym na pewno te, te osoby absolutnie nie miały wstępu do intymnych pomieszczeń pani, które znajdowały się notabene najczęściej na tym samym poziomie. E, dlatego latryna jest tutaj absolutnie niezbędna. E, mamy tutaj w Kapitanowie e, dywersyfikację e, bardzo wyraźną, architektoniczną pomiędzy poziomem panów a poziomem kobiet, dotyczącym oczywiście sypialni. U panów to wygląda w sposób dość typowy, to znaczy prawie na czterech metrach drewniany strop, czyli no niestety, pamiętajmy, że kubatura czym większa, tym będzie zimniej, ponieważ ciepłe powietrze samoistnie biegnie do góry, w związku z tym, no cóż, my zostający na dole <laughs> będziemy mieli o tyle zimniej. I tutaj się pojawia rzecz nieprawdopodobna na poziomie kobiet. Mianowicie mamy zachowane sklepienie krzyżowe.
Śmiało można datować na połowę, może drugą połowę, ale piętnastego wieku. Jeżeli porównamy wysokość, na którym to sklepienie zostało um, zawieszone, z wysokościami, które aktualnie używamy, czyli dwa pięćdziesiąt, dwa sześćdziesiąt, prawda? To będziemy wstrząśnięci, bo wychodzi na to samo. Co to znaczy? To znaczy, że w Kapitanowie, yy, od razu mówię, na razie jest to jednostkowy przypadek, natomiast gdybyśmy mieli, to będę powtarzał wielokrotnie, gdybyśmy mieli obiektów mm, zamkowych ogromną ilość, ogromną ilość, na przykład sto zachowanych w sposób nieprzebudowany, co by się okazało? Że być może rzeczy, które dzisiaj są takie wyjątkowe, wcale nimi nie były. Pamiętajmy, że barok i dziewiętnasty wiek jednak wszystko nam pozmieniał, a to, co mamy aktualnie, no to jest efekt już tych nowoczesnych przebudów. Czyli wyobraźmy sobie, że dopiero od połowy dziewiętnastego wieku z powodu zimna, z powodu chłodów zaczęto radykalnie obniżać e, poziom stropów. Niejako wręcz podwieszano metr, półtora metra niżej. Tu w Kapitanowie też takie sytuacje miały miejsce. Zakładano drugi, ślepy strop. Po co? No po to, żeby więcej korzystać z tego ciepła, które wygenerowaliśmy we wnętrzu. No żeby nie było aż tak zimno. I teraz biorąc pod uwagę to, co e, mamy w Kapitanowie, w proporcji te kobiety miały tak ciepło w tamtych czasach, jak mogły tylko mieć. Coś niesamowitego. O czterysta lat wyprzedzono epokę. No nie mam wątpliwości, że zrobiono to świadomie i zrobiono to, e, nie wiem, czy na czyjeś zamówienie, czy któraś z pań sobie zażyczyła coś takiego, czy po prostu z troski o, o te kobiety zrobiono im pomieszczenie zdecydowanie cieplejsze. I teraz tu też będzie ciekawostka. Um, wszyscy zapewne kojarzą łoża z baldachimami. O, piękne, architektoniczne i no właśnie. Ale czy wszyscy wiedzą, że yy, no właśnie, te łoża wcale by nie miały miejsca, gdyby było cieplej. Nie byłoby ich w ogóle. Proszę zobaczyć yy, w części Włoch, yy, zwłaszcza na południe od Toskanii, yy, jak tam wyglądały troszkę inaczej te łóżka. Łóżka, no tak, prawda, brzmi jakoś tak pejoratywnie. Łoża. One były piękne, one były rzeźbione, ale najczęściej, czy Hiszpania na przykład, prawda, cztery takie kolumny piękne, efektowne. A gdzie ten baldachim? A do czego był potrzebny?
Pamiętajmy, że baldachimy były, czyli ten taki dach, z którego spływały na każdym boku ciężkie kotary. Tak na dobrą sprawę to łoże dawało nam szansę przetrwać chłody nocy. No i przede wszystkim, no co jest najważniejsze, yy, zasnąć. Bo kto nie śpi, to no właśnie, będzie miał kłopoty ze zdrowiem. No więc wyobraźmy sobie, że mamy kilka stopni i musimy spać. No musimy spać, bo przecież musimy odpocząć. W związku z tym niejako pięknym, oczywiście dostosowanym do poziomu fundatorów, yy, pięknym łożem, ale wydzielano małą lokalność z większej lokalności sypialni. W ten sposób ciałem, wel ciałami, można było dogrzać tą niewielką lokalność, no i przetrwać noc. Właśnie. Także, no powiem szczerze, to był czasami jedyny sposób na to, żeby w godziwych warunkach można było w ogóle spać. I czy to było konieczne tutaj w sypialni kobiet w Kapitanowie? No właśnie niekoniecznie. Właśnie niekoniecznie. To po prostu niesamowite, jednostkowe jak na razie. Nie znamy takich przypadków. Ja, ja również czegoś takiego nie spotkałem. Tu, gdyby, gdyby były bardziej skuteczne źródła ciepła, to zaryzykowałbym, że te kobiety, tak jak powiedziałem, w proporcji miałyby taką samą temperaturę jak my dzisiaj współcześnie. Druga połowa piętnastego wieku. Prawda, że niesamowite? Yy, właściwie o, o sypialniach można by było jeszcze więcej mówić w poszczególnych typach budowli, natomiast mm, nie wiem, czy to się komuś do czegoś przyda, natomiast jeżeli latryny są tym elementem absolutnie koniecznym, to pamiętajmy, że latryny w świetle traktatów powinny być od północy i powinny być od wschodu. Więc po tych, w tych kierunkach na ścianach od tej strony powinniśmy szukać albo śladów właśnie po latrynach, albo domyślać się, że z tej strony mogły być sypialnie. I faktycznie to, to się zgadza, tak z reguły to wygląda. Natomiast no cieszmy się, że dzisiaj nie musimy mieć takich temperatur, jakie mieli kiedyś, <laughs> ponieważ no, nikomu nie życzę spać na kilku stopniach. Wtedy staramy się noc bardziej przetrwać, czyli yy, trwamy, nie śpimy zbyt głęboko, krótko mówiąc, rano nie jesteśmy specjalnie wypoczęci. Przynajmniej o tyle mamy lepiej tym razem. Wszystkiego dobrego i miłych snów.